Kiedy nad częścią Europy świeci piękne słońce, nad drugą połową kontynentu, proszę Państwa, zbierają się ciemne chmury. Chodzi oczywiście nie o te chmury, które powodują burze i wichury, które obalają dźwigi budowlane, powodują, że samoloty nie mogą lądować na lotniskach, ale chodzi o chmury wojny, bo ten konflikt na wschodniej granicy Ukrainy zdaje się wcale nie wygasa, wcale nie mamy do czynienia z jakimś osłabieniem tego napięcia i wycofywaniem się rosyjskich wojsk z nad granicy ukraińskiej, a wręcz przeciwnie. Konflikt na granicy rosyjsko-ukraińskiej wybuchnąć może lada moment i nie jest to straszenie, ale proszę Państwa, smutne przewidywanie, które niestety może być tragiczne w skutkach. Ale jednocześnie konflikt ten i rywalizacja rosyjsko-ukraińska wokół wschodnich granic Ukrainy pokazuje jedną, może nie jedną, ale wskazuje na bardzo fundamentalne pytanie, proszę Państwa. Jest, jest pytanie o granice dzisiejszej Europy, o granice kontynentu, o mentalne granice tego, co nazywamy Europą. Bo jeśli niezależnie czy, kiedy, w jaki sposób ten konflikt wybuchnie, otworzy się kolejny front walki Władimira Putina z Ukrainą, to pytanie o granice Europy, o granice tego, jak te europejskie elity, jak zachodnie elity postrzegają naszą część Europy, Europę Środkową, Europę Wschodnią, jest pytaniem fundamentalnym, absolutnie fundamentalnym nie tylko dla naszego polskiego bezpieczeństwa, ale dla całego kształtu Europy w przyszłości. Bo jeśli, proszę Państwa, wyobraźmy sobie, że granica Europy dla elit Francji, elit Niemiec, elit Włoch kończyć się będzie na Odrze, na Odrze, nawet najdalej na Bugu, albo przejściu granicznym w Medyce, to cała ziemia, która jest na wschód od polskich granic, no właśnie, do kogo ma należeć? To jest pytanie, które jest niewątpliwie pytaniem strategicznym, niezwykle istotnym dla polskiej racji stanu i my jako Polacy, polska dyplomacja, powinniśmy być jednymi z tych, którzy w świecie mówią o tym, że Europa kończy się wiele kilometrów za polską wschodnią granicą, a Ukraina do Europy po prostu należy.